Jest ten, na którego czekaliśmy.
Dojeżdżamy do Olsztyna, są nasi ekipa parasolowców. Kochani, czekają na nas już, wychodzimy. Ja już umiem kroki. Uwaga, będziemy się uczyć tego. Olsztyn, cześć buła! Z tej strony Tłusty Bas, jesteśmy.
Stresujesz się?
No, stresuję się mega, bo jest dużo ludzi i ja tak czuję, że oni nie wiedzą, kim ja jestem i się będą sobie, co ona to robi ta dziewucha, weźcie ją stąd. A ja będę stała tak. I koniec. <laughs> Nareszcie ktoś. Dziękuję.
Olszynianie są cudowni, Olszynianie są obłędni. Jeżeli ktoś by chciał kiedykolwiek jakiś rekord tańca bić, jakikolwiek, na przykład takim czymś, to tylko w Olsztynie. Tu są najlepsi ludzie, to jest najlepsza publika. Tu się ludzie potrafią bawić.
Jesteśmy w Elblągu, dojechaliśmy. Wielkie śniadanie, śniadanie mistrzów, można by tak powiedzieć. Oczywiście, że tak. Ekipa dopisała, powolutku się schodzą. Drożdżówki są chrupane, kawusia jest zrobiona. No to nic, tylko dołączyć. Ja nic nie zrobiłem!
Mariusz!
Ale że kałamagę zakuje w kajdanki, to bym nie pomyślał.
A co ja mam mu przekazać? Z Klaudią chcę rozmawiać. Klaudia! Ed dzwoni!
Z Edem! Serio? No nie przesadzaj, stary. Dobra, dobra, przekażę im, dzięki, pa!
I co powiedział?
Gada jakieś bzdury, mówię, Boże chłopie, daj mi spokój, ja jestem zajęta, nie chcę się z tobą gadać.
Ale serio, Ed dzwoni?
No serio.
No popatrz, Mariusz, no odbieraj.
No dzień dobry. Kup ode mnie fotowoltaikę i jest wszystko ok. Przyjedziemy, wymierzymy, powiemy, ile KW jest potrzebne i... No to Ed, do zobaczenia.
Ciężko się pracuje w takich warunkach po prostu. Tu ktoś, tu mleko, tu coś, tam ludzie, no. Okej. Rzeczy w naszym RMF-owym kamperze, które po prostu mają sens. Ty też. Mamy prysznic z Jennifer Lopez. Zawsze można wziąć ten prysznic na przykład.
Nie musi być tak.
Mamy megafon. Tak jakby ktoś nas nie słyszał na przykład.
Ciszej!
Mamy kuchenkę pod szkłem, na to no nie wiem jak się jej używa niestety. Na pewno ktoś jej kiedyś użył, nie ja. Mamy też około 4 metry łoża Wielkiego Królewskiego. Żółte, tematycznie żółte. Mamy jeżdżący telewizor, on jeździ. Aż mam łzy w oczach, wzruszyłam się normalnie. <laughs> Ale oprócz jeżdżącego telewizora mamy też jeżdżące łóżko. A możemy tak jechać, czy będzie problem?
W sumie tylko do tyłu możemy wtedy jeszcze.
Mamy też szyberdach, możemy oglądać gwiazdy nocą, na przykład jak jedziemy i się nudzimy. Ale się nie nudzimy tutaj, prawda? O, energia! Wszyscy są tacy weseli tutaj.
No i tak, jesteśmy teraz w Elblągu, za chwilę opuszczamy to piękne miasto, jedziemy do Sopotu, do Gawła i tam będzie tak zwany, z angielska to się nazywa blind challenge, czyli taka ślepe wyzwanie. Będziemy z zawiązanymi oczami odgadywać, co jemy. Mam nadzieję, że nie trafię na cebulę.
Ja się dopiero obudziłam, jeszcze się nie rozespałam. Nie umiem czytać niestety.
No, Klaudia! Dajesz!
Bóg cię opuścił. Jesteśmy w Sopocie. Wieje u was. Tyle wam.
Właśnie, pogodę.
Z tej strony. A co będzie za strona? Z lewej.
Bo tam jest południe.
<laughs> Z lewej wieje, kochani. Uważajcie na siebie.
Powiedz, że biomet jest dopycony, że jest...
Chmur jest... Biomet jest beznadziejny, bo mnie...
Nie, że super jest, mega, biomet turbo.
Super jest! Biomet jest super, w ogóle fantastyczny dzień.
Termika świetna.
Jakaś termika też jest świetna.
Termika jest super.
Pozdrawiamy termikę. <laughs> No i co? Fajnie jest, no tak przyjemnie. Na bluzę, nie? Bluzę załóżcie. Jak włosy myjecie, to nie wychodźcie dzisiaj z domu, bo wieje wiatr. I was przewieje. Nie chcemy mieć zapalenia, prawda?
I przejrzystość powietrza.
Przejrzystość powietrza?
Świetna.
Świetna, wszystko widzę. Wszystko widzę. Dziękuję za pogodę. Pozdrawiam, oddaję głos do studia.
Super.
Masz robić racuchy.
Nic nie jadłam od rana specjalnie na potrzeby programu. Za chwilę będziemy robić tak zwany blind challenge, czyli testować w ciemno jedzonko. Ja celowo dzisiaj na potrzeby zawodowe nic nie jadłam od rana, więc jestem gotowa na tę zabawę i wyzwanie zarazem. Bądźcie z nami, bo będzie <laughs>
Aha. Wybierasz bramkę numer 1, 2 czy 3.
Zawsze jeden.
Dobra, to ja ci kroję. Uwaga.
Gdzie jesteś?
Tu, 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 tu.
Ała, moje inflante.
Tego nie
To jest grillowany szparak z sosem majonezowym.
Bardzo dobrze idzie i majonez jest z...
Daj polizać.
Z cytryną chyba, z limonką.
Czekaj, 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 czekaj. O, u. Czyli mamy majonez z truflą.
A z truflą. No tak, trufla, jak nic.
Delikatnie tu.
A.
To jest bardzo ciekawa zabawa. U mnie w restauracji ja tak gości nie przyjmuję. <laughs> A to jest...
Dobra.
A, jeszcze chcesz sos.
Ja czekam na sos! Nie było sosu!
Ale patrzcie, przynajmniej naprawdę nie udaje i ma zamknięte oczy.
Wiesz co, to Jest curry chyba, co?
Żółte. No, coraz lepiej. Mamy po prostu sos serowy.
Serowy, właśnie.
Talerza.
Okay.
Uwaga, możesz mi zaufać.
No na pewno szparag.
No i nie ukrywam, że jest to z tych talerzy mój ulubiony.
Ser? Jakiś biały?
Tak, ser, ale nie biały. No na przykład Grecja i jaki mamy ser z Grecji? A teraz szybko.
Grecki.
Świetnie. <laughs> Nawet jogurt.
Feta.
No brawo, tu masz jeszcze. O. Chodzi o tę oprawę tego zielonego szparaga.
Powiedziałbym, że schabowy, ale to pewnie nie jest schabowy, nie?
Dobra.
Czy to są jakieś śmietany, sery?
Od razu... O!
Sery.
No świetnie, Ser.
Sery.
Brawo.
Sery.
Pierwszy, zgadł. O, i ja. Nie podpowiem ci nic, ale powiem, że jest to wersja wegańska, bo bardzo lubimy cieszyć też brzuchy roślinożerców i taka jest to właśnie.
No to taki smak znajomy, Ale nawet jakbym go zobaczył, to bym nie odgadł.
Tak.
Nie jest to fasolka po bretońsku, rocznik 2017.
No nie.
Nie jest to Pinot Noir.
Jest to sos serowo-cytrynowy.
Serowo-cytrynowy. Właśnie czułem pierwotnie posmak cytryny za pierwszym razem.
Tak. I co my tu mamy?
Trochę czosnku jakby
No nie, posmak ten na końcu, bardzo intensywny. Bardzo.
Trufle?
No brawo.
Trufle.
Pierwsza w życiu podpisana latarka.
Dzisiaj jesteśmy tutaj w jednym celu, po to, żeby zrobić metamorfozę. W prosty sposób zrobimy zaraz to tutaj, w tym kamperze. Zobaczycie, co nam z tego wszystkiego wyjdzie. Startujemy! Mamy tutaj dwie dziewczyny w trudnym wieku między 30 a 40 lat.
Asia? Wiola.
No i wyglądają trochę w stylu ciotki Klotki. Za chwilkę Wam pokażemy, jakie stylizacje ja proponuję dziewczynom, żeby wyglądały na nowoczesne, modne, dobrze ubrane kobiety. Proszę bardzo. Pierwsza pani, elegancka stylizacja, druga pani, bardziej casual. I kobiety są nie do poznania, tak? Kobiety są nie do poznania. Teraz zobaczcie, naturalne materiały, szerokie spodnie, modne fasony, len, piękne torebki, buty w szpic, piękne letnio-wiosenne kolory. Dziewczęta, jak się czujecie? Widzę, że jesteście uśmiechnięte.
Jest fantastycznie.
Takiej zmiany potrzebowałyśmy i myślę, że każda dziewczyna przed 40 powinna przynajmniej raz taką stylizację pod profesjonalnym okiem sobie przygotować.
Błażeja, którego gramy w RMF-ie, ma znak jakości RMF-u i zobaczcie, zabawia tutaj sopocką publiczność przed Monciakiem i zaraz go tutaj przydymamy.
Można mieć prośbę?
Zobaczcie, jest, akurat trafiliśmy. Dzień dobry, ja słyszałem o tobie dużo, bo jesteś przecież naszym ziomkiem z RMF-u troszeczkę. Błażej, mamy dla ciebie wyzwanie. Jeśli zagrasz utwór, który zażyczy sobie Klaudia, to kurczę, masz nagrodę.
Dobra. Dobra, Sobla mogę zagrać.
Dobra, uwaga.
A może być Sobla Fiołkowe Pole?
Może być, dobra.
No dobra, może być.
Kurde, ja mam fiołki aż w brzuchu, a nie, motyle, przepraszam. Do zobaczenia.
Trzymaj się.
Dzień dobry!
W 1956 roku napisałem piosenkę na jednej z dzikich plaż. Teraz gram z zespołem Loka.